Be humble.
Style and motivation, they are personal.
Dzisiaj przed nami trzy spotkania. Wszystko to będą mecze numer dwa. Zobaczymy sobie, jak zagra Milwaukee Bucks przeciwko Toronto Raptors. Zobaczymy sobie też, jak poradzi sobie dzisiaj z Chicago Bulls Boston Celtics. Zobaczymy sobie, jak zagra Utah Jazz przeciwko Los Angeles Clippers. To, co jest ciekawe w dzisiejszych meczach, wszystkie te drużyny przegrały pierwszy mecz u siebie w domu i bardzo nie chcą wyjeżdżać od siebie z miasta, przegrywając zero do dwóch. Zobaczmy, jak to się kształtowało. Nim zaczniemy, zaglądamy sobie do hali Toronto Raptors. Pomyślcie sobie o takiej sprawie. Drużyny N B A grają w różnych mniejszych, większych miastach, ale Toronto to jest jedyna drużyna, której kibicuje cały kraj. Jest to jedyna drużyna, która obecnie gra w Kanadzie, więc tam jest trochę inaczej. Toronto Raptors kibicują wszyscy Kanadyjczycy. Atmosfera na tych meczach jest trochę inna niż w pozostałych halach N B A. Zaczynamy mecz numer jeden, Toronto Raptors przeciwko Milwaukee Bucks. Toronto ma taką śmieszną tendencję do przegrywania meczy numer jeden, nawet jeśli te mecze odbywają się u nas w hali. W takiej sytuacji drużyna, która przegra mecz numer jeden, mimo że gra najpierw u siebie, bardzo powinno jej zależeć na tym, żeby nie wyjechać do miasta przeciwnika przegrywając zero do dwóch. Więc przyjrzyjmy się, jak Toronto Raptors sobie z tym radziło i jak to wyglądało w statystykach. Zacznijmy sobie od Milwaukee Bucks. Otóż Giannis Antetokounmpo zagrał w swoim stylu dwadzieścia cztery punkty, piętnaście zbiórek, siedem asyst, czyli mecz na wysokim poziomie. Niestety tym razem miał tylko trzydzieści siedem procent skuteczności. Do tego dorzucił się Khris Middleton dwadzieścia punktów, Tony Snell czternaście punktów i Greg Monroe osiemnaście punktów. Czyli taka ekipa trochę w stylu meczu numer jeden z minimalnie gorszym Giannisem Antetokounmpo. Natomiast po stronie Raptors tym razem było trochę inaczej. O ile ostatnim razem krytykowaliśmy sobie to, jak grał Kyle Lowry, który praktycznie nic nie rzucił, miał wtedy jakąś katastrofalną skuteczność. Tym razem dwadzieścia dwa punkty, cztery asysty, pięć zbiórek, więc bardzo dobry wynik. Do tego jeszcze trzy przechwyty. Totalnie inna postawa niż w meczu numer jeden. Do tego obudził się trochę Serge Ibaka, który w poprzednim meczu był trochę upokarzany przez Giannisa Antetokounmpo. Też bardzo fajny mecz, szesnaście punktów. I do tego lider drużyny DeMar DeRozan dwadzieścia trzy punkty. Ten obrazek spowodował, że mieliśmy do czynienia z zupełnie innym Toronto Raptors, które stanęło na wysokości zadania. Zobaczmy sobie, co wydarzyło się w czwartej kwarcie tego spotkania. Tak jak już mówiłem, żadna drużyna, która zaczyna u siebie w domu, nie chce wyjeżdżać do przeciwnika przegrywając dwa zero.
Więc w końcówce tego meczu, w czwartej kwarcie, mieliśmy sytuację następującą. Milwaukee doprowadziło do remisu. Mieliśmy sto do stu i dwie minuty dokładnie do końca meczu. Piłkę w swoje ręce wziął DeMar DeRozan i tym oto rzutem z półdystansu zrobił sto dwa do stu. W kolejnej akcji, którą Raptors miało w ataku, piłkę w swoje ręce dostał Kyle Lowry. I tym razem, tym razem nie zawiódł. Jest takie coś w graczach N B A, szczególnie w Kyle'u Lowry, który w zeszłym roku też miał jakieś napady lęku i w pierwszym meczu grał naprawdę słabo. Oni potrafią się odbić i stanąć na nogi. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem sto sześć do stu dla Toronto Raptors. Toronto z bilansem jeden do jeden jedzie do Milwaukee. Zobaczmy sobie na następne spotkanie. Mecz numer dwa, Boston Celtics przeciwko Chicago Bulls. Tutaj sytuacja była dokładnie taka sama. Boston przegrywał zero do jednego i nie chce jechać do Chicago, przegrywając zero do dwóch. I wiecie, co wam powiem? Tutaj chyba nie ma co się za bardzo rozwodzić. Spójrzmy sobie od razu, jak to wyglądało w statystykach. Przede wszystkim Isaiah Thomas był dostępny, ale to nie był ten zawodnik, co na ogół widać, że tragedia rodzinna naprawdę do niego dotarła. dwadzieścia punktów, tylko pięćdziesiąt procent skuteczności z linii rzutów wolnych i taki dość przeciętny lub można nawet powiedzieć słaby mecz jak na niego. Do tego wszystkiego nikt po stronie Celtics się nie popisał. Wszyscy zagrali naprawdę przeciętnie, a patrząc na Bulls, dobry mecz Jimmy'ego Butlera, Robin Lopez ma drugi naprawdę dobry mecz, który praktycznie oscyluje w granicach jego rekordu kariery. Do tego bardzo dobry Rajon Rondo i taki sobie Dwyane Wade. To był taki mecz, na który aż przykro było patrzeć, oczy aż krwawiły, jak widziało się, w jaki sposób Celtics męczą się z Bulls. Ostatecznie skończyło się wysoką wygraną Chicago i Boston jedzie do Chicago z wynikiem zero do dwóch. Sytuacja dla nich jest taka, że moim zdaniem, jeśli Boston wygra mecz numer trzy, będziemy mieć w tej serii zwrot i wszystko rozstrzygnie się w meczu numer siedem. Jeżeli Boston wy-, przegra mecz numer trzy, prawdopodobnie seria zakończy się cztery do jednego. Tak bym to wszystko obstawiał. Zobaczmy sobie na mecz numer trzy. No i doszliśmy do meczu numer trzy, Utah Jazz przeciwko Los Angeles Clippers. Rudy Gobert wyłączony z powodu kontuzji kolana i może zobaczmy sobie od razu, jak to wyglądało.
Może wynik końcowy tego tak bardzo nie odzwierciedla, bo było dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu jeden dla Los Angeles, ale to był taki mecz, który był cały czas kontrolowany przez zespół z Los Angeles. Po stronie Utah Jazz tak naprawdę nikt się nie wykazał. Co prawda Gordon Hayward zdobył dwadzieścia punktów, Derrick Favors dorzucił trzynaście, Joe Johnson rzucił trzynaście, ale generalnie bardzo przeciętny występ po ich stronie. Natomiast po stronie Clippers każdy robił to, co powinien. Chris Paul dwadzieścia jeden punktów i do tego dziesięć asyst. DeAndre Jordan królował pod koszem, piętnaście zbiórek, osiemnaście punktów i parę fantastycznych wsadów. Blake Griffin dwadzieścia cztery punkty, pięć zbiórek, do tego Jamal Crawford dorzucił dziesięć punktów, niestety na skuteczności dwadzieścia pięć procent. Więc tak jak mówię, wynik końcowy tego nie odzwierciedla, ale w tym meczu Clippers praktycznie cały czas kontrolowali grę, więc wyjeżdżają od siebie z wynikiem jeden jeden. Zobaczymy, co będzie działo się w Utah. Podsumowując ten wieczór w N B A, był to bardzo, bardzo przeciętny i niejaki wieczór jak na playoffy. Boston Celtics w bardzo ciężkiej sytuacji. Zobaczymy, czy uda im się jeszcze coś z siebie wykrzesać w Bostonie. Milwaukee przeciwko Toronto jeden jeden, Utah przeciwko Los Angeles Clippers jeden jeden. Wszystko jest jeszcze otwarte w tych seriach. To, co ciekawe, tak naprawdę dopiero przed nami. Dzisiaj bardzo na szybko i w wielkim skrócie. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.